Dzień dobry.
Dzień dobry. Dziś maj, ale którym?
Dwudziesty dziewiąty.
dwudziesty dziewiąty, drugi dzień miodobrania. Wybieramy pszczoły. Nie skończyliśmy tych sześciu uli wczoraj. Miodobranie zakończyło się koło dwudziestej drugiej, bo poddaliśmy ramki do ususzenia. I widać tutaj na tym pierwszym ulu, że wszystkie pszczoły blokują wejście. To znak, że po prostu sobie tam osuszają te ramki, no i które im zabierzemy. No i tutaj właśnie my gospodarujemy na folii. Nie wiem, czy dobrze, czy nie, ale u nas to zdaje egzamin. Nie ma przepocenia, nie ma przegrzania ula. Pszczoły w tym okresie, jak jest ich dużo, ale tak wentylują do dołu, także to tutaj nie ma znaczenia, czy ta folia jest, czy nie, ale po prostu nie ma aż tyle nadbudów górnych. I z tych rodzinek tutaj sześciu dziś jeszcze postaramy się odebrać miód z rodni. Nie wiemy, czy tam jest w ogóle, ale po jednej ramce myślę, że im odbierzemy tylko dlatego, żeby dotlenić i zmniejszyć ilość dwutlenku węgla, ale one sobie tam dadzą radę z tym. No i tutaj myślę, że część matek zakańcza już, czy zakończyła, albo jest już w takiej fazie maksimum, maksimum czerwienia, a niektóre będą dopiero dochodzić do tego. One nierówno dochodzą, pewnie rzadko komu się uda. Tutaj ten ul, to to była nadstawka poza kratą odgrodową, ale dziewiątka. I teraz przerzuciliśmy część ramek tu, a stąd przerzuciliśmy tu. I zostawiliśmy po prostu, zwiększyliśmy pojemność gniazda.
One miały zwiększone, ale miód inaczej składają. Dlatego zamieniliśmy tu część ramek tych cienkich, daliśmy na dół, a te dziewiątki szerokie poszły na, na górę. I tutaj już jest gniazdo na czerwiec powiększone. Żeby matka miała gdzie czerwić po prostu, jakby tam chciała. Po czerwiu jest sporo. Tutaj pożytek się zmniejszył, bo zakończył się rzepak. Ale zapewne one sobie coś tutaj znajdą. Jest las, jest troszkę nieużytku. No, miał być noszczyk, ale w ubiegłym roku była susza i noszczyka jest o siedemdziesiąt procent z hektara. Ale jak wczoraj córka pokazywała na filmiku, jest tutaj też troszkę faceli. A pszczoła, jak widać, wrzucamy ją przed ul i tutaj zaczyna się wędrówka ludu, albo raczej wędrówka pszczół. O, tutaj jak wielu pszczelarzy pokazywało tam na filmikach zapewne, mają niesamowite ilości, mają mocne te rodziny, dają naprawdę dużo miodu. No u nas nie ma takiego ani wielkiego pożytku, bo tutaj w okolicy mamy około dziesięć hektarów rzepaku, tak do półtora, do dwóch kilometrów, ale pasiek jest raz, dwa, tutaj u nas trzy i z tamtej strony jest ich raz, dwa, dwa tu i dwie tu, cztery lub pięć, nie wiem. No i oczywiście tam jeszcze tam niektórzy mają po trzy, cztery ule. Także można powiedzieć, że pożytek wyłapie ten, kto ma silniejsze rodziny. O, tak powiem. Ziemia piaskowa. Teraz się szykujemy bardziej, e, można powiedzieć, że po części cieszymy się, że rodziny nierówno doszły tutaj z rzepakiem, bo na rzepak jest specyficzny klient i no nie zawsze go idzie, a jednak na wielokwiat Na ten rzadszy miód, to mnie to zawsze dziwi, że bardzo dużo ludzi pisze, czy ma pan ten rzadki miód. My jesteśmy o tyle dobrej sytuacji, że mamy dekrystalizator. Wczoraj córka pewnie tam pokazywała. To dosyć szybko przygotujemy tam jakąś partię miodu, e, nawet rzepakowego, czy też e, innego, który, no nostrzyk to on należy do tych, którzy bardzo długo zachowują tą taką strukturę wodną, bo tam pewnie kumaryna, tak, nie pozwala.
Nie wiem, nie pamiętam.
No ale jest tam jakaś substancja, już nie pamiętam dokładnie, która zapobiega takiemu szybkiego. No i tutaj my nie mamy akacji. U nas akacje są nowe, no ale to tylko tak dla pszczół. Yy,
Żeby miały gdzie rójki siadać.
gdzie rójkę, tak, żona podpowiada, gdzie rójkę złapać i tylko dla nich, dla jedzenia. Bo nie oszukujmy się, pszczoła też nie będzie jadła sam rzepak, czy samo coś innego. Tutaj dla nich jest taka pasieka zrobiona z różnych, różnych, bardzo różnych roślin. Może nagramy jakiś taki film, później pokażemy, jak to zacznie wszystko kwitnąć. I te wszystkie krzewy. To, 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 to.
Wiciokrzew, milin, rdesty,
Wiciokrzewy, myliny amerykańskie. To przeważnie wiciokrzewy wszelkiego rodzaju. One kwitną w różnych okresach i muszą Państwo wierzyć na słowo. One o dwudziestej drugiej, jeżeli jest fajna pogoda yy, i jeszcze tak potrafią latać. Tutaj najbliżej czy karagana, czy amoforfa?
amorfa.
Amorfa, o, także mają co tutaj się gdzie stołować. Także niektóre ramki, jak tutaj Państwo widzą, nie są zasklepione jeszcze. To jest takie tak zwane miodobranie przed jeden dzień przed zasklepieniem. Ale tutaj musimy sprawdzić na takiej zasadzie. Jeżeli on nie wypływa, to znak, że już No nie ma ani jednej kropli, także, także już jest odparowany, tyle tylko, że nie zasklepiony. No i wczoraj, jak mówiłem, jakbyśmy zostawili ten miód jeszcze kilka dni, no to może nawet palenie w piecu by nie pomogło. A wczoraj musieliśmy rozpalić i pewnie dziś też będziemy musieli to zrobić. Ale tak wieczorem już było przyjemnie, bo było chłodno, a w pszczelarni e, ciepło. No i tutaj zobaczymy, co mają tutaj.
No to zobaczmy i może nakończmy na chwilę.
No to dobrze, to już ostatnią ramkę, to nie ma co Państwu, bo tych filmów jest tak masę, to...
Oto takie troszkę
Ale ponownie jest
pięknie zasklepione akurat.
tutaj. O, ja jeszcze tutaj je zrzucę. Ale ta deska powoduje to, że się nie zastanawiamy nad tym. Jest lżej nam po prostu. Ale tutaj je odmiotę. Niektóre są cwane, bo się chowają i tak nie można je... O, i to tak jest.
Mhm.
I wygląda tak. I to dwa tysiące dwudziesty trzeci rok. Także pewnie dziękujemy. Nie ma co już tam. Tutaj już pokażę jeszcze. O, miłego dnia życzę.